You've gotten them? Wonderful. But I even trusted them to open up the shop in the mornings. I can't imagine what turned them to a life of crime. Sad. Well, here's your payment.
Okej, zadanie zostało wykonane, raczej nie było problemów.
Take care.
200 sztuk złota dostaliśmy, mamy 6560. Fajnie by było już coś sobie kupić, jakiś porządniejszy miecz, porządniejszy pancerz.
Hey.
I understand that Vigdis at the Fighters Guild.
Okej. Więc powiedzmy, że... Poczekajcie, ile zabiera ten mieczyk, kiedy nie mam... Srebrny długi miecz. 8, tak? Dobra, w sumie może być. Będę łaził właśnie w takim lekkim pancerzyku. Tylko będę musiał kupić jeszcze rękawice oraz hełm.
What is it now?
Więc udamy się po prostu do dzielnicy handlowej. Zobaczymy. Dzielnica handlowa, pięknie. Okej. Udamy się teraz do tego zbrojmistrza. Lepiej, żeby miał brakujące części do mojego pancerza, bo raczej z tamtego... Z tego pancerza czarnej dłoni nie będę używał raczej, ponieważ nie mam premii do pancerza żadnego.
What? Have a look at my wares. I'm sure there's something to suit you.
Skórzany kirys, kurczę, raczej nic ciekawego nie masz. Ale młotki kupimy, młotki ja muszę mieć, nie ma bata. Bierzemy. A co tam? Futrzana czapka.
Thank you.
Nie, dziękuję.
See.
Go ahead, please.
Proszę, mów.
Only quality goods for sale here. What can I interest you in?
Kolego, ty też nie masz, masakra. Dobra, kupimy młotki. Okej, tak. Ciężki pancerz. Egida Apokalipsy. Premia fajny. Tylko że mnie niestety na niego nie stać. Nawet bym go nie używał, ponieważ...
Come back. Be seeing you.
Postać przyciążona. Jak? O Boże. Aha, właśnie. Sprzedamy jeszcze ten krasnoludzki Claymore, który posiadam.
What? Let's do business.
Srebrny długi miecz, bla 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 bla. Claymore, okej. 108, może być. Ale będę się targował, nie ma bata. Powiedzmy, że kupuj za... Sprzedawaj za 50% wartości. No.
I can't.
Nie, oferta odrzucona.
You need. I can't
No nie bądź taki, kurde.
afford.
To może 40%? Co ty na to? Okej, zgodził się. Pięknie. Dobra, także czas wykonać kolejną misję dla Gildii Wojowników. Zapiszę grę oraz udam się do Gildii Wojowników. Tylko wiecie co, na razie założę ten pancerzyk, żeby... Bo nie wygląda to zbyt estetycznie, kiedy nie mam full tego pancerza, tego seta, że tak powiem. Szata, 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 szata. Okej.
Zapiszemy grę i udajemy się do Anvil. O, nie zabłądziłem! Za pierwszym razem do Gildii Wojowników. Pięknie. Z mojej strony. Nie zgubiłem się po raz pierwszy w życiu. Jestem z siebie dumny. Gdzie ty teraz byłeś, skurczybyku?
Hello there.
On gdzieś na górze był.
Greetings.
No czemu on się zamknął?
Yes.
On mieszka gdzieś tutaj. Chyba że gdzieś jeszcze na górze. Biuro kampanii Gildii Magów, najemników? Magów, co ja w ogóle powiedziałem? Tu jest, okej.
Good day.
Dzień dobry. Kontrakt!
I don't have anything for anyone in your lane.
Może Burz Grokarz...
Check with Burrs Grove.
Okej, więc udamy się do tego kolesia.
Take care.
Tylko tutaj nic ciekawego nie ma, tak? No idź sobie. Idź, pięknie, okej. Możemy teraz kraść. Stalowe nagolenniki, żelazny hełm, kredens. Ale biedak z niego. No niestety nic ciekawego nie miał, więc okej. Udamy się teraz do tego orka.
Hail.
Well met.
Okej, gdzie to teraz było? Okej, tutaj. Zamek, wschodnia brama, być może będzie krócej. Nie wiem, nie wiem. Do zamku na pewno nie. I teraz szukamy gildii wojowników. Tutaj? Nie. Tutaj? Też nie. Dobra. Chyba trzeba szukać tej plakietki. Chyba to nie w tej części miasta.
Come on.
Zapiszemy grę. O, tu jest właśnie domek, który możemy kupić. Żelazna brama. I właśnie mamy dom na sprzedaż. Na razie go nie kupię, bo na pewno jest drogi, a ja tyle kasy nie mam. Tu mamy gildię wojowników, okej, już ją widać. I teraz do tego orka, odźwierny gildii wojowników, okej.
How are you?
O kurde, co wy tutaj macie? Poczekajcie. Zapiszę grę i się spróbuję tutaj wkraść. Tylko nie mówcie mi, że... Poczekajcie, otworzymy najpierw. Za pierwszym razem, ale cudnie. Ceremonialne ebonowe rękawice, ale to jest po prostu... Jakby to powiedzieć, replika właśnie, czyli tego nie sprzedamy. Nie, poczekajcie. To nie jest replika. Tylko po prostu... Nie, to jest replika, okej. Szafir bez skazy, po prostu tylko to weźmiemy. W kufrze pędzel do malowania, po co mi? Ale masakra, nic ciekawego, niestety. Jest! Bużgrokasz.
You here looking for work? I suppose I've got something for you.
Kontrakt, dawaj, nie gadaj.
We need a weapon.
Okej. Porzucona kopalnia, poczekajcie.
Move your ass, brute.
A, dobra. Sraj się. Tu mamy tą porzuconą kopalnię. Stalowy młot bojowy dodano. Stalowy długi miecz dodano. Długi, stalowy łuk dodano. Poczekajcie, mam tyle, udźwignę. Udźwignę. Srebrny długi miecz. Tu mamy stalowy długi miecz, który jest gorszy. <laughs> Ale lepiej w sumie wygląda, tak mi się wydaje. Dobra.
What?
Jak stąd teraz wyjść? Aha, tutaj, okej. Poczekamy sobie do rana. Okej. Pójdziemy sobie do stajni. Użyję teraz konia, zobaczymy, bo zawsze gdzieś szedłem na pieszo z myślą, że będzie szybciej. Tym razem użyję mojego konia, który jest tutaj. Okej, no i po prostu lecimy. Biegniemy, <laughs> lecimy! Co ja kurwa powiedziałem teraz, to ja nie wiem. Jak ja kocham chodzić po tym świecie, naprawdę jest bardzo rozbudowany, bardzo otwarty i to mi się bardzo podoba, za to kocham The Elder Scrollsów. A fabuła jest jeszcze bardziej zajebistsza, że tak powiem. Tylko miejmy nadzieję, że w tej kopalni będzie się coś działo, że nie będzie tylko, żeby, wiecie, że pójdziemy, oddamy broń, tylko żeby była jakaś rozpierdziucha, żeby coś się tam działo, bo już nie pamiętam, naprawdę. O, tego zadania.
No okej, dobra, zejdziemy z tego konia już. Bo tylko nam przeszkadza. Tak, właśnie o to mi chodziło. Tam mamy goblinka, który sobie dostanie. Ale pięknie! Atak z ukrycia. Plus 3, znaczy razy 3. Okej. Co jest? Co mnie zobaczyło? Ty tutaj jesteś, okej. No chodź, jakie fajne włosy ma. Nie, to jest hełm, dobra, pomyłka. A dobra, walkę wręcz. Preferuję. Ała! Ała, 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 ała. No chodź. Pięknie. Co tutaj miałeś? Stalowy krótki miecz? Nie, dziękuję. Stalowa strzała, bierzemy. Ale gdzie jest ta kopalnia? Poczekajcie, tutaj? Porzucona kopalnia. Tak, właśnie o to chodziło. Czyli będzie się coś działo. Będziemy mieć do czynienia z tymi goblinami. Chyba. Pozwólcie, że założę sobie szklany hełm, który pozwoli mi widzieć w ciemnościach. Chyba że nie chcecie. Nie wiem, jak wy tam wolicie. Dobra, zdejmę. Poczekajcie, co to jest? To są bandyci, czy... Poczekajcie, założę sobie ten kaptur. Okej. Zapiszemy grę. Oho, czyli okej, muszę dostarczyć.
You must be the reinforcement from the guild. You've made it, and just in time. We've got trouble with... Get the weapons to the other men.
Mhm.
PC.
Ah, you've got the weapons.
Daj miecz, daj młot. Nie, ty raczej jesteś taki ciężki, dlatego damy ci młot.
Ah.
Okej.
I'm waiting.
A ty dostaniesz miecz.
You're the one with the weapons shipment. Good. A sword, huh? Ah, good enough for me.
Okej, dostaliście już. Troje członków Gildii Wojowników otrzymało ode mnie broń. Musimy się teraz pozbyć goblinów.
Okay.
Okej. Czyli mamy kolejne zadanie. Mhm. Ale oni szybcy są.
Why won't you?
Dobra, wyciągniemy sobie już broń. Ciach! O kurde. Ale czemu się na mnie skupił? Żelazny krótki miecz, nie bierzemy tego. Ciach! Pięknie. No chodź. Ała, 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 ała. Ała! Dwóch na jednego! Spryciule pierdzieleni. Co ja w ogóle teraz powiedziałem? Masakra.
Ała, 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 ała. Dobra. Tego ubiję z łuku mojego, pięknego. <laughs> Zablokował się, ha, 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 ha. Teraz mnie nie złapiesz. Piękny headshot, widzieliście to? Pięknie. Okej. Górnik, a górnik używany kilof jakiś tam, dobra. O, mamy skrzynię, jak słodko. I dwa wytrychy, pięknie. <gasps> O kurwa, się przestraszyłem teraz. No chodź. Okej. Kolejny goblin, skąd to oni się biorą? Tylko że on nie ma żadnego miecza, znaczy żadnej broni. Okej. Ała, teraz użyję łuku, nie możesz używać... Aha, okej. Ała, zostaw mnie! Cioch! Kurde, nie trafiłem. Zabił mi go. Już? Wszyscy? Chyba tak, okej. Teraz skorzystamy z okazji i zobaczymy, co my tutaj znajdziemy. Srebrny samorodek, weźmiemy go. Skrzynia, 20 sztuk złota. I tu mamy kolejne przejścia jakieś. Zobaczymy. A, kolejny goblin. Go z ukrycia. A. Pięknie. W łeb dostał, widzieliście to? Prosto w czachę, prosto w czachę. Prosto w czachę. <laughs> O kurde. Co? A! O kurwa, się przestraszyłem. <laughs> O Boże. <laughs> Tylko koleś mocny jest teraz. Teraz. Ała. Tu mnie nie złapiesz. Ała, dobra, złapiesz mnie, złapiesz mnie, złapiesz mnie, ała, szybki jesteś. No, z ognia ciebie też potraktujemy. Daj! Ała, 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 ała! Zapiszemy grę. Ała!
By the gods, there's a psychopath on the...
O kurde. No nie, porzucono, nie. On mnie zabije teraz za to, że go uderzyłem.
Show me what you've got.
No trudno.
Okej. Stalowa strzała bierzemy i idziemy dalej obszukiwać. Tu mamy skrzynię. Zostało 13 goblinów, muszę wrócić do Bużgrokasza po zapłatę, okej. Tylko zanim to zrobię, oczywiście obszukam tą jaskinię. Zapiszę grę i zobaczymy, bo tam była jakaś skrzynia, mi się wydaje. O, właśnie o tym mówiłem. Łatwy, wow. Pięknie. Okej, ludzie, więc w tym odcinku, znaczy na tym zakończę ten odcinek. Na pewno go podzielę na dwie części. Poczekajcie, ile nagrywam? 35 minut około. Także jeden odcinek będzie...
Well, they're all taken care of now. It's a damn shame about Ellador. He was a
O kurde, zginął jeden koleś? Poczekajcie, skorzystam z okazji i obszukam go.
Good going.
Nagrywam około 35 minut, dlatego ten odcinek podzielę jakoś na równo. Aby było. Górnik, a gdzie tam ten koleś? Bo niby zginął. O, tu jest, okej. Nie, to nie on. Tu jest dziki goblin. He, nie ma go, ludzie. Górnik. Górnik. No nie ma go, dobra. Także srać go. Srać na niego, o tak to powiem. Więc ja się z wami żegnam, ludzie. Subskrybujcie, oceniajcie, komentujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć. Na razie.